Jak działają premie terenowe w Call of War? Zależnie od terenu, na jakim się znajdują, nasze jednostki otrzymać będą różne modyfikatory. Wpływają na siłę, prędkość oraz odporność na obrażenia naszych jednostek. Wyróżniamy trzy główne typy premii. Pierwszy to premia do obrażeń w zależności od rodzaju terenu. Wszystkie jednostki mają swoją specyficzną premię, ale można to uogólnić tak. Na równinach premię otrzymują czołgi oraz pojazdy opancerzone. Lasy premiują piechotę i milicję, natomiast wzgórza oraz góry artylerię. Warto pamiętać, że w przypadku doktryny panazjatyckiej jednostki lądowe mają plus dwadzieścia punktów procentowych do walki w terenie, które sumują się z normalnymi premiami terenowymi. Drugi typ to premia do siły w ojczyźnie. Jednostki na własnych terytoriach macierzystych otrzymują plus piętnaście procent do siły ataku oraz obrony. Trzeci typ to ochrona przed obrażeniami w ojczyźnie. Na core prowincjach twoje jednostki otrzymują minus piętnaście procent do obrażeń zadawanych przez wroga. Dodatkowo, teren wpływa na prędkość poruszania się jednostek. Na równinach szybsze są czołgi i pojazdy opancerzone, natomiast góry spowalniają każdy typ jednostki lądowej. Podczas poruszania się na terenach wroga jednostki dostają także stały modyfikator minus pięćdziesiąt procent do prędkości. Podsumowując, znajomość premii terenowych pozwala wykorzystać przewagę geograficzną i odpowiednio ustawić wojska, aby walczyć skuteczniej i szybciej reagować na ruchy przeciwnika. Ave Kubuś.